Zamknij tą swoją dupę, kurwa.
Jakby się zatrzymał czas, ze mną tańczy. I to jest ostatni raz. Uzależniasz mnie jak toksyna. Ciągle dolewam ci wina.
A później... Nie stanął mi czas, jak mi stanął kukutas. Nie wiem, czy widziałeś, kurwa, no ale nie wiem, czy ty widziałeś, kurwa. Jak wali sobie konia dinozaur, kurwa. Bierze rękawiczkę, co nie? Czekajcie, kurwa. Patrz, dinozaur bierze rękawiczkę, kurwa. Zakłada na swoją, kurwa, owłosioną pałę. Tak o, to jest jego pała. Co nie? Tutaj naciąga porządnie. Nie? I robi, kurwa. Yo.